Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na Ligę Hiszpańską, La Liga Santander, Barcelona kontra Espanyol. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Chciałbym wam złożyć życzenia dla widzów szczęśliwego nowego roku w 2023 roku, no bo wiadomo, dzisiaj jest Sylwester. A właśnie mecz Barcelony się odbędzie 31 grudnia o godzinie 14 na stadionie Camp Nou w Barcelonie oczywiście. A na kanale Canal Plus Sport można obejrzeć to oczywiście w telewizji. A kolejka to jest numer 15 w La Lidze Santander. No dobrze, to gramy. Zobaczymy, jak tutaj Barcelona się postara. Jak zagra Robert Lewandowski, sam jest. A w tabeli La Liga, no to na razie Barcelona jest na pierwszym miejscu, a Espanyol na miejscu 16, więc no może być ciekawie. Lider. No zobaczymy, no to gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A już za chwilę emocje towarzyszące każdemu spotkaniu w La Liga. Drużyna Barcelony zmierzy się z Espanyolem Barcelona.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Con el 24, Eric García. Con el 18, Jordi Alba. Con el 5, Sergio Busquets. Con el 21, Frenkie de Jong. Con el 8, Pedri. Con el 22, Rafinha. Con el 9, Robert Lewandowski. Y con el 7, Ousmane Dembélé.
Gracias por estar aquí. Esto empieza ya.
I ruszyli, proszę Państwa. Barcelona jako pierwsza przy piłce. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen. Jeśli chodzi o obronę, Eric Garcia wystąpi obok Ronalda Araujo. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Lewandowski teraz ma wsparcie. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Sergio Busquets. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Piłkę dostaje De Jong. Zablokowana teraz próba strzału. De Jong ma teraz piłkę. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Będzie bramka! Gol, proszę Państwa! Barcelona otwiera wynik derbowego meczu. Teraz to spotkanie powinno nam się otworzyć.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Marca
Prowadzą zatem 1-0.
con el 9, Robert Lewandowski.
I to tyle z tej akcji. Rafinha.
Jednak schodzi do środka. Pedri obronił, ale piłka w grze. I świetnie bronił, trzymał piłkę. Sergi Darder. Jak oceniasz dotychczasową postawę Barcelony? Chyba Katalończycy mogą być zadowoleni z wyniku. Czy jednak nie ma czym się zachwycać?
Na tablicy widzimy wynik 1-0 i to jest chyba, Tomku, najlepsze podsumowanie tego, co się dotąd wydarzyło w tym meczu. Drużyna radzi sobie całkiem przyzwoicie, zdobyła bramkę, a sama wciąż ma czyste konto. To dobry prognostyk na drugą połowę.
Decyduje się na indywidualny rajd. Wspaniale spisał się teraz Ter Stegen. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Barcelona prowadzi z Espanyolem 1-0 po bramce Roberta Lewandowskiego. Zobaczymy, jak w drugiej połowie części spotkania Barcelona wróci do gry. Wejdzie sobie Hector Bellerin. Niech zagra Kessie za Pedriego. I niech jeszcze zagra Torres za De Jonga. Dobrze, widzimy się po meczu tego spotkania.
Y descansar a la banda con el 8, con el 21,
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
con el 24,
Nie daje sobie odebrać piłki.
y con el 23, Koundé. Entrará en su lugar con el 19, Casey, con el 11, Torres, con el 15, Christensen y con el 2, Bellerín.
No i strata, nie mają piłki. Ousmane Dembele. Kessié. Z piłką Robert Lewandowski. Rafinha. Znowu gol dla Barcelony. Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Na razie 2-0.
Barcelona. Con el 22, Rafinha.
I Sergi Darder.
Los padres de Francisco.
Wypieszczone podanie.
Repetimos, los padres de Francisco acercan.
To mogło wyglądać obiecująco, ale obrona dobrze dysponowana. Przechwytuje. Lewandowski z piłką przy nodze. To zapowiedź kłopotów dla rywala. Dobra interwencja, strzał gorszy. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Sergi Darder. Okazja może być groźnie. Gol, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem daje nadzieję swojej drużynie. Proszę Państwa, jeszcze jedna bramka i będziemy tutaj mieli remis.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Gol del Español.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika.
Con el 10, Sergi Darder.
Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Czy będzie z tego wyrównanie? Ależ seria, gol! Dwie bramki, jedna po drugiej. Remis! 10 minut temu nikt by w to nie uwierzył.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Marca el Español.
Po wyrównującym golu mamy 2-2.
Con el 7, Puado.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony, to powinien być gol.
Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne.
No wreszcie jakaś okazja z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna.
Może im dać prowadzenie. Jest! Mamy gola w końcówce! Wygląda na to, że do następnego meczu derbowego to kibice ekipy gospodarzy będą nosić głowy wysoko.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Ostatnie nerwowe 5 minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. A więc koniec. Ten prestiżowy mecz wygrywa Barcelona.
Zwycięska drużyna okazała się lepsza, ale wydawało się, że będzie musiała zadowolić się remisem. Gol w końcówce dał im jednak komplet punktów.
Proszę Państwa, koniec meczu. Barcelona wygrywa to spotkanie z Espanyolem 3-2. No i Barcelona zdobywa kolejne 3 punkty w tabeli. Zobaczymy, jak będzie na żywo, czy Robert Lewandowski strzeli te dwie bramki albo więcej. No zobaczymy. Trzymamy za to kciuki. No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Ja już na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć. I jeszcze raz Wam życzę szczęśliwego nowego roku. Cześć!